Zobaczyłem ją w klasie, serce biło jak szalone. Choć dla niej byłem cieniem, patrzyła w inną stronę. Mijał rok, przyjaźń rosła, śmiech wypełniał nasze dni. Ja w sercu miałem ogień, lecz milczałem, byłem smutny. Każdy gest jej zapamiętam, każdy uśmiech, każdy krok. Choć nie wiedziała nic, ja wciąż kochałem ją co noc. Byłem jej najlepszym kumplem, lecz w duszy miałem plan, że kiedyś powiem prawdę, choć ryzyko było dane nam. W końcu zebrałem siłę, wyznałem, co w sercu mam. Ona spojrzała chłodno, przyjaźń tylko to nam dam. Nie chciała słyszeć o miłości, zamknęła ten rozdział. A ja udawałem spokój, choć w środku był pożar. Szukałem uczuć w innych, próbowałem nowych dróg. Byłem chwilę z jedną, lecz wciąż brakowało tchu. Bo w głowie miałem obraz, dziewczyna z tamtej ławki. Choć odrzuciła mnie, ja nie poddam się bez walki. Czas minął, poczuła, że coś w sercu jednak drży. Zrobiła krok, powiedziała, chcę być z nim. Przyjaciel stał się partnerem, historia zmieniła bieg. Od tamtej chwili razem każdy dzień to pożycia kres. Nie rozdzieli nas już nic, bo miłość spaja nas. Dziesięć lat jak jeden film, wciąż płonie w sercu żar. Z dawnych łez powstał dom, z marzeń budowaliśmy świat. A ja dziękuję losowi, że dał mi taki skarb. Dziś patrzę w jej oczy, widzę drogę, którą znam. Od szkolnej ławki po ślub, to nasz niekończący się plan. Każdy dzień to wspólna walka, każdy uśmiech nowy start. Przyjaźni narodził się on, co rozświetla każdy czas. Nie ma już samotnych nocy, nie ma pustych chwil, bo ona jest przy mnie zawsze, jak najpiękniejszy film. Zbudowaliśmy rodzinę, fundament mocny jak stal, a miłość rośnie dalej jak niekończący się bal. Dwóch synów nasze słońca, mali królowie w domu. Ich śmiech rozbrzmiewa wszędzie, nie daje spać nikomu. Największy dar od życia, co w sercu zawsze gra. Patrzę na nich z dumą, widzę przyszłość w ich oczach. To nasza wspólna droga, co nigdy się nie kończy. Od szkolnej ławki po rodzinę, tak pisze się los. Rapem opowiadam historię, co podnosi mnie, gdy spanie cios. Dwóch synów nasze słońca, mali królowie w domu. Ich śmiech rozbrzmiewa wszędzie, nie daje spać nikomu. Największy dar od życia, co w sercu zawsze gra. Patrzę na nich z dumą, widzę przyszłość w ich oczach. To nasza wspólna droga, co nigdy się nie kończy. Od szkolnej ławki po rodzinę, tak pisze się los. Rapem opowiadam historię, co podnosi mnie, gdy spanie cios.